Cześć wszystkim na kanale Waylohr. Dziś pokażę, jak naprawić błąd. Aplikacja niedostępna w Google Play w Twoim regionie. Musimy wejść do Google Play Store. Najpierw potrzebujemy V P N. Użyję Turbo V P N. Instalujemy go, a w międzyczasie wchodzimy w ustawienia telefonu. Musimy też utworzyć nowe konto Google. Wybierz Google Konto, dodaj drugie konto. Tak? Tutaj tworzymy nowe konto. Po utworzeniu i zalogowaniu wchodzimy w ustawienia. Musimy znaleźć aplikację. Tak? W pamięci znajdź aplikację i Google Play Store. Dobra. Otwórz go i wyczyść pamięć podręczną. Potem wchodzimy do V P N. W prawym górnym rogu są serwery, wybierz kraj. Są darmowe i płatne opcje. Tu są darmowe. Wybieram U S A i łączę się z V P N. Potem wracam do Google Play. O to chodzi. Wybieram nowe konto i mogę szukać aplikacji. To wszystko. To był Waylohr. Daj lajka, subskrybuj kanał. Wszystkiego dobrego, powodzenia, pa pa.